Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj nowy filmik. Chciałabym dzisiaj e, opowiedzieć coś na temat e, ściągania informacji z poziomów wszechświatu. Jeszcze dla przypomnienia, jestem Kasia, jestem medium od dwudziestu lat na terenie Holandii i w tej chwili już e, mogę szczerze powiedzieć, że ogarniam też nawet Europę i nie tylko Europę. Okej, um, tak jak powiedziałam, ściąganie informacji z poziomów. Co to znaczy, jak to się ma, jak to się je, jak to się konsumuje. Mogę, chciałabym Wam powiedzieć coś na, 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 na temat um, ściągania tych um, informacji, coś na, na swoim przykładzie. Ostatnio, na jakieś dwa dni, dwa, trzy dni temu, um, jak gdyby ścięło mnie z nóg, byłam nie swoja, czułam się dziwnie i postanowiłam jak gdyby wyluzować troszeczkę i nie robić żadnych rzeczy, które nie są potrzebne. Czyli nie dawałam, nie dawałam żadnych ekstra informacji nikomu, nie krzątałam się za dużo w domu, po prostu robiłam to, jak gdyby co było mi konieczne. I co się okazało, że przez dwa, dwa i pół dnia dostałam bardzo dużo informacji z poziomu wszechświatu. Wydawało mi się, że, no nie wiem, tak jak gdybym pożerała książki, na przykład stare, stare Pismo Święte czy coś w tym rodzaju. Tak, tak, tak to odbierałam. To były jakieś stare, dobre wiadomości, które z jednej strony wydawały się dla mnie bardzo bliskie, z drugiej strony takie oddalone. Dlaczego? Dlatego, że no nie wiem, one, one były i było tyle, że ja nie byłam w stanie ich selekcjonować, że to jest to, to jest to, to jest grupa B, to jest grupa C. No, było dla mnie to dosyć ciężkie. W pewnym momencie, kiedy się już um, um, ta energia skończyła, czyli przenoszenie energii do mnie, do mojego, do mojej energii wewnętrznej przez wszystkie czakramy, um, czułam się bardzo zmęczona, a z drugiej strony byłam pełna informacji. Słuchajcie, to było takie przedziwne um, zdarzenie dla mnie, ponieważ ja bardzo często dostaję informacje, ale nie aż tyle. To było, no nie wiem, to było coś ponadnormalnego. Wydawało mi się, że, um, że ja tylko leżałam na, na łóżku czy tam na sofie i co parę minut zasypiałam i ponownie się budziłam i, i znowu jak gdyby pochłaniałam tą informację. Co się dowiedziałam? Dowiedziałam się bardzo dużo ciekawych rzeczy, nie, nie jestem w stanie Wam tego raz, dwa, trzy przekazać. W każdym razie wydaje mi się, że moje konsultacje są głębsze, że moje przemyślewania są też głębsze I um, no w każdym razie cieszę się z jednej bardzo ważnej informacji, gdzie, którą wcześniej wiedziałam, ale w tej chwili zostało mi to tak przekazane, jak gdybym widziała to na jawie, że ci wszyscy, którzy transformują się, już w tej chwili chyba nie będę używała słowa umierają, bo odchodzi tylko i wyłącznie ciało fizyczne. Ale ci, co transformują, czyli przechodzą z ciała fizycznego na ciało astralne, żyją nadal. I to jest dla mnie najważniejszy, że tak powiem, punkt tej całej informacji. To dla Was to jest bardzo krótkie, dla mnie zostało to bardzo dokładnie wytłumaczone co i jak. W każdym razie mm, ja wiem jedno, że nadejdą czasy, kiedy my żyjący tutaj po tej stronie um, energii będziemy mogli wziąć telefon i zacząć komunikować się z osobami, które są, które się już przetransportowały, że tak powiem, na tą drugą stronę energii. Wszyscy jesteśmy energią i, um, i to jest dla nas najważniejsze i to musimy zrozumieć. A to, ta sprawa tutaj, materialne sprawy, że możemy coś dotknąć, pogłaskać, wszystko ładnie, pięknie, ale zobaczycie, jak będzie cudownie, jak, jak będziemy mogli bez problemu, bez żadnej kozery porozumiewać się z osobami, które po prostu na chwilkę odeszły. Jeżeli chodzi o pod, podtekst, jeżeli chodzi o to ściąganie informacji, chciałam Wam powiedzieć, że właściwie każdy potrafi to zrobić i każdy może to zrobić. Z tym, że pytanie jest w momencie, kiedy my byśmy bardzo chcieli, żeby ta informacja do nas doszła, jeżeli zmuszamy tą informację i tą energię, jest pytanie, z których poziomów dostajemy informację. Ja tej informacji nie ściągałam na siłę, to się stało. Ja po prostu byłam na parę dni, byłam, no nie, niezbyt sobą. W domu mnie wszyscy mówili, że no co się z tobą dzieje, nie masz energii, nigdzie nie chcesz iść, mało jesz, tylko pijesz. E, oczywiście chodzi o herbatkę, czy tam kawę, czy tam wodę. E, a ja no po prostu potrzebowałam się odsunąć. I powiem Wam szczerze, że w tym wszystkim czułam się też bardzo szczęśliwa, ponieważ nie interesowało mnie nic innego, tylko te informacje, które zostawały ściąg- zostały ściągane. Jeszcze raz, bo żebym się nie pomyliła, osoby, które bardzo chcą informacji z, z poziomu, z poziomu głównego czy z siódmego, Wystarczy jest, że wyślemy jak gdyby taką, wyślemy myśl, dobrze mówię? Wyślemy myśl, że potrzebujemy nowych informacji, które są czyste i które potrafią pomóc nas, nam w jakimś temacie. Czy to jest temat zawodowy, czy to jest temat rodzinny, czy no nie wiem, światowy. I wtedy musimy poczekać w momencie, kiedy, kiedy oni zdecydują się na to, że my jesteśmy na to gotowi. W momencie, kiedy my ściągamy informacje na siłę, słuchajcie, uważajcie, bo mogą to być poziomy minusowe, które z jednej strony niby są prawdziwe, ale nie, tu jest podpucha, tu jest zawsze jakiś haczyk i zawsze minusowe mm, poziomy czekają, aż my damy się po prostu nabrać. Okej, um, czy chcecie może jakąś kartę, jakąś kartę, która, no nie wiem, coś na dzisiaj, coś na dzisiaj dla, dla nas e, chce powiedzieć. Myślę, że to jest fajne, prawda? Idziemy z kartami. O, wyszła. A co tu jest? A, no i fajna. Słuchajcie, pięć e, powietrza mówi o tym, że nic na siłę, że informacje, które na siłę są ściągane, to co przed tylko powiedziałam, um, mogą być nieprawdziwe i wtedy um, dokładnie karta mówi o tym, no cóż, po, um, popełniliście błąd, na błędach się uczycie, w związku z tym zrozumcie, że następny raz, um, na następny raz musicie godnie poczekać na tą chwilę, na ten moment, który jest wyznaczony dla Was, żeby odebrać um, jasne, przejrzyste i świetliste um, informacje. Kochani, dziękuję Wam za wysłuchanie mojego filmu. Jeżeli Wam się podoba, dajcie łapkę, subskrybujcie i zapraszam Was na następny raz. Do miłego, pa pa!